Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie, moi kochani, zrobimy sobie pojedynek Real Madryt kontra Atletico, czyli derby Madrytu. Jak wiecie, dzisiaj jest meczyk. Mam tutaj Cristiano Ronaldo i Antoine'a Griezmanna, czyli największe gwiazdy swoich zespołów. Po pięć saszetek mam z Champions League i z FIFA, gdzie występują oba zespoły. Karty specjalne liczymy za dwa punkty, bazówki za jeden, jeżeli jest zawodnik, to za trzy. Tak więc zaczynamy. Zobaczymy, kto wygra w dzisiejszym pojedynku. I mamy tak: Basel, Porto, Manchester, Paris Saint-Germain, Manchester i jest pierwszy punkt dla Realu, bo mamy Marcelo, więc Real wychodzi na prowadzenie po pierwszej saszetce. I co my tutaj mamy? Jimenez z Atletico, czyli jest wyrównanie jeden jeden. Monaco, Chelsea, Feyenoord, Benfica, Besiktas i Porto. Czyli również w drugiej saszetce wpadła karta, z tym, że dla Atletico. Teraz sobie otworzymy dwie saszetki z FIFA, żeby nie było monotonnie. I mamy tak: Anglię, Atletico Nacional, Boca, Benfica, Atletico i Palmeiras. Tym razem nie wpadło nic. Legia i jest, tutaj jeszcze coś jest, Borussia i jest dla Realu drugi punkt, bo trafia Benzema i ponownie Real wychodzi na prowadzenie. Bayern, Ferencvaros i ponownie Bayern. To praktycznie będzie mecz o drugie miejsce, bo Barcelona raczej zdobędzie mistrzostwo, a tam za plecami Barcelony toczy się walka pomiędzy jeszcze Walencją, Realem i Atletico, ale myślę, że któraś z tych dwóch drużyn zdobędzie to drugie miejsce. No i lecimy. Jest bramka dla Atletico. Correa. Wyrównanie dwa do dwóch. Borussia, Basel, Lipsk. Jest bramka dla Realu, Gareth Bale i ponownie mamy tutaj prowadzenie trzy do dwóch. Moi kochani, to jest karta bazowa, bo tak wyglądają, więc to się liczy za jeden punkcik. No i Anderlecht. Teraz FIFA. Oj, oj, Real już ma dwubramkową przewagę, bo mamy Keylora Navasa. Paris Saint-Germain, Barcelona, Feyenoord i kolejna bramka. Marco Asensio dla Realu jest pięć dwa. Tutaj Manchester. Ciężko będzie Atletico tutaj doprowadzić nawet do wyrównania. Już, już trzy punkty brakują. Manchester, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Roma i Benfica. Argentyna, Klub Ameryka, Boca, Juventus, Atletico i ponownie Boca. Pozostałe dwie saszetki. O, mamy chyba... Ha, patrzcie, masakra, jest Hero paczuszka i z Realu jest Cristiano Ronaldo, czyli za trzy punkty karta limitowana srebrna. To już mamy tutaj osiem. Dziewiąty punkt, bo jest Isco. No co się dzieje? Dziesiąty punkt Ramos, to jedenasty, a tutaj też, bo to była karta specjalna, to nie są bazówki. Teraz mi się tutaj przypomniało. Czyli to już jest dwanaście punktów. dwanaście punktów jest dla Realu. Ale jest Atletico za dwa punkty, czyli mamy cztery. I ponownie za dwa punkty Atletico, czyli sześć. Popatrzcie, co się stało w takiej jednej saszetce. Praktycznie wszystko z Realu i Atletico. Tylko jedna karta była z Manchesteru, a wszystko pozostałe z Madrytu. Anglia, Klub Ameryka, Spartak, Feyenoord, Borussia i Paris Saint-Germain. No naprawdę, moi drodzy, piękny pojedynek. Tyle kart wpadło z obu zespołów. Niesamowicie wynik hokejowy, jak się nie mylę, nie mylę, dwanaście do sześciu, więc wygrywa Real Madryt.
To by było, moi drodzy, na tyle. Chciałbym jeszcze z tego miejsca pozdrowić e, dwójkę dzieciaczków, Daniela i Jessikę z Rudy Śląskiej. Już żeście prosili mnie, nie wiem, chyba z pięć razy, więc pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi. No i to, moi drodzy, wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.